Pingdemia paraliżuje życie w Wielkiej Brytanii i Wielka Brytania. Pingdemia paraliżuje życie mieszkańców. Brytyjskie łańcuchy dostaw żywności są na skraju upadku, alarmują przedstawiciele branży spożywczej, w której dotkliwie brakuje rąk do pracy. Wszystko przez tak zwany pingdemię, problem absencji w pracy osób, które z powodu kontaktu z kimś zakażonym zostały wysłane na kwarantannę przez rządową aplikację. W pierwszym tygodniu lipca używana w Anglii i Walii aplikacja do wykrywania kontaktów zakażonych, NHS COVID-19, wysłała informację, sygnalizowaną charakterystycznym dźwiękiem ping, o narażeniu na kontakt z koronawirusem do rekordowej liczby ponad 520 tysięcy osób. Wprawdzie taka informacja nie oznacza pewnego obowiązku odbycia kwarantanny, a jedynie rekomendację, ale i tak skutecznie to paraliżuje pracę wielu firm i instytucji, zwłaszcza że w porównaniu z początkiem lipca problem się nasilił, a na kwarantannę idą zwykle osoby zdrowe. Wyjątek dla zaledwie kilku branż. W poniedziałek brytyjski premier Boris Johnson powiedział, że kluczowi pracownicy, którzy zostali w pełni zaszczepieni, będą mogli opuszczać kwarantannę, aby udawać się do miejsc pracy, choć przez resztę czasu muszą pozostawać w domach, izolując się. We wtorek z kolei ogłoszono, że nie będzie listy konkretnych sektorów, w których zaszczepieni pracownicy nie będą musieli iść na kwarantannę. Pracodawcy będą musieli zwrócić się do odpowiedniego ministerstwa i ewentualne zwolnienie z kwarantanny dla pracowników będzie ustalane indywidualnie, przekazał rzecznik rządu. Tymczasem rządowy system najmocniej uderzył w branżę handlową. Aplikacja obwiniana jest o puste półki w supermarketach, ponieważ sprzedawcy i pracownicy zaopatrujący sklepy w żywność najczęściej zmuszani są do samoizolacji z powodu bliskiego kontaktu z osobą zakażoną. Pracownicy detaliczni i dostawcy powinni mieć możliwość pracy, jeśli są podwójnie zaszczepieni, mówią szefowie branży cytowani przez The Independent. Można było lepiej wydać pieniądze. Epidemiolog profesor Tim Spector zasugerował, że aplikacja NHS może nie być już przydatna i potencjalnie powinna zostać zatrzymana. Jak ocenił w środę w Sky News, personel powinien pozostać w domu, jeśli ma objawy przypominające przeziębienie, jednakże mówienie, że ktoś mógł ich minąć w supermarkecie, jest, jego zdaniem, przesadą. Pieniądze i testy mogłyby być spożytkowane lepiej i gdzie indziej, tak uważam, dodał.
Jak wynika z przywołanego w środę przez dziennik The Sun badania ośrodka YouGov, w związku z pingdemią, 1/5 użytkowników aplikacji NHS COVID-19 wyłączyła funkcję Bluetooth w telefonie, by uniemożliwić bycie wykrytym jako kontakt osoby zakażonej, a co 10 osoba ją całkowicie odinstalowała. 16 sierpnia ma zostać zniesiony obowiązek kwarantanny w przypadku w pełni zaszczepionych osób, które miały kontakt z kimś zakażonym. Biznes apeluje jednak, by tę datę przyspieszyć.